Ile jeszcze pracy przy urządzeniu?
Ja mam chłopie cały czas włączony.
Już prawie, ale podróże przez szczeliny to nie skakanie z busa bojowego.
Ale ja sobie wezmę. No i też. A ja włączał. O, mam, dobra. Ja nie mogę nagrywać. Ej, ja nie mogę nagrywać.
Kolejny aktywowany nadajnik.
Hmm. Jak to?
I'm in love with the shape of you.
Już chodzisz tu normalnie, obracasz się.
I'm in love with your body.
Mhm. O, ej! Naprawiło ci się? Ja też mam. Ja też mam. Mhm.
Ostatni nadajnik włączony. Wszyscy nasi przyjaciele są gotowi do powrotu na wyspę.
Tuzach?
Mroczna obecność nie będzie się tego spodziewać. Jak blisko do otwarcia szczeliny?
Jeszcze jedna zmiana. Podróże między wymiarami nie są dla amatorów.
Dawaj, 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 dawaj.
Powinno wystarczyć. Urządzenie szczeliny gotowe.
Odpalam łączność i nadajemy na żywo we wszystkich rzeczywistościach.
Co?
Czy to działa? <clears throat> Rety, to mój głos?
To jest mój pierwszy event, na jakim jestem w Fortnite.
Dobra, uwaga, wszystkie rzeczywistości! Jeśli to słyszycie, potrzebujemy waszej pomocy. Mroczna obecność myśli, że podbije naszą wyspę, ale nie poddamy się bez walki.
Mm. Ty tańczysz? Dawaj, tańcz, chodź do mnie, za mnie chodź.
Przygotować się, czeka nas niezła jazda.
Idealnie.
Chodź za mnie.
A teraz pora to odpalić.
Żegnaj, Springfield. Było dziwnie.
No, to...
Dobra, idę do ciebie. Ej, patrz, bo tu będzie przycisk.
jazda.
O! Ej, gdzie jesteś?
Kalibracje zakończone?
Gdzie jesteś? Chodź do mnie! Gdzie jesteś?
Pff, oczywiście.
A uwzględniłeś rozbieżności między wymiarami?
Tu chodź, ej, tu! Tu jestem! Za tobą! Tu, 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 tu.
Czekaj, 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 może...
Ej, tu, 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 chodź.
Teraz.
Trzymajmy się razem. Ej, follow!
Dobra, czyli stawiamy na malowniczą trasę.
Fall Guys! Fall Guys!
Jones?
Przynajmniej podróż jest ciekawa.
Ty dawno... Czemu jestem czarny? Ej, fajny skin to byłby. O kurde.
Znowu Springfield? Serio?
Siema Simpson!
No cóż.
Ej, sprawdzam, czy można...
<laughs> Chwila.
O kurde. O, ale dupa.
Hatsune Miku?
Ja idę na O.
To chyba żart.
<laughs>
Spróbuj jeszcze raz.
Siema! A bo to jest takie... Pokaz...
Poważnie, Jones?
Ej. No, to pokazuje, co może być po prostu może.
Jesteśmy?
Co tu się dzieje?
Jones? Udało nam się? To nie wygląda jak wyspa.
No chyba może tak wyglądać ona.
A to wygląda na całe mnóstwo kłopotu.
Taka, taka podobnie. O kurde. Się zaczyna teraz. Ja kupuję... Ej, gramy teraz Fortnite'a, nie? Tak gramy. Do dwudziestej pierwszej. Albo do dwudziestej drugiej.
Jeśli chce walki, to ją dostanie.
Na razie walić F S A. No. Na jedną rundę. Mhm. No. O kurde.
Tak! To mi się podoba.
Nie. Tylko pokazuję tak.
Pora odbić naszą wyspę. Jazda!
Gdzie ty jesteś? O kurde. A gdzie ty jesteś? Nie wiem, nie widzę cię. Czekaj. Pytam cię. Gdzie ty jesteś już?
Do helikopterów! Wszyscy!
Co? Gdzie? O kurde. Hmm.
You wanna get wild? Okay, I'll show you wild.
Mhm. Ej, bij go, bij go, bij go, bij go, bij go, bij go.
No ja już nie mogę strzelać. O no. Ile on ma H P? No to nie powiem. Ale teraz pokazane masz tyle, czy co? Oj. I tam był kawałek mapy pokazany. Ej, tam był kawałek mapy pokazany nowej.
Mocno obrywamy! Jeśli to słyszycie, udajcie się na linię frontu.
Mhm. Gdzie ty jesteś? Aha, trzeba biegnąć. No to małe. O. Jak ty chcesz to sprawdzić? Gdzie ty jesteś? O, motory! Ej, to są te motory! Ej, to są te motory!
Wsiadaj.
Oj, skok!
Trzymaj się!
Bo każdy chyba jest u siebie, nie? Ej, strzelaj, strzelaj w nogę.
Arigato!
Superman!
Z lewej!
Ej, to są wszystkie postacie z rozdziału! Nie, bo to jest tak chyba... Nie wiem.
Wszyscy na linię frontu!
Atakujcie dalej!
No, o. Ale on dostał dużo.
Uwaga! Oj, to musiało boleć.
On powoli śleda. Godzilla go pogoda. Dawaj Godzilla, dawaj go.
Ledwo się trzymamy. Musimy mocno mu przywalić i to zaraz.
On już cztery tysiące dostał.
Dobra, dobra, mam taki szalony, niebezpieczny pomysł.
Od ciebie?
Bo, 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 bo jest tu bardzo bezpiecznie.
Zaufaj mi.
No mnie już pięć tysięcy.
Trzy, dwa, pora zaszaleć.
Co się dzieje teraz? Uważaj.
Tutaj, oj! Ej, tu się coś buduje.
Sześcian? To nie szaleństwo. To obłęd!
Biję tego typa jeszcze. Biję typa jeszcze. A gdzie ty jesteś? A bo ciebie tu nie ma. Rubika. Simpson, ej, patrz na mojego streama.
Dobra! <laughs> Oddziały!
Patrz tu.
Otworzyć ogień!
No.
Uderzajcie z całych sił!
Ja patrzę na razie na tą kostkę. To coś daje? Ej, bo to coś daje dużo, teraz więcej H P jest teraz.
To działa!
No.
Tak trzymać!
Kryć się!
Sześcian zaraz wybuchnie!
Nie, nie, ale przecież dużo wydałem wcześniej. O kurde.
Dowódca drużyny mechów!
Mhm.
Kto to pilotuje?
A czemu będziesz musiał kończyć? Czemu będziesz musiał kończyć? Okej. Bij go, bij go, bij go. On dead S? Ej, patrz tu, patrz na mój stream szybko.
Udało nam się!
Patrz tutaj, jest... O, takie coś będzie.
Odłamek punktu zerowego.
O, patrz! Ej, statek tam był. Ej, ale... O! No kawałek, kawałek, kawałek.
Prawie jak w domu.
Ciąga nas.
Wait, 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 popatrzcie, popatrzcie. Yo!
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
Ej, ale gramy kawałek, ale gramy z kilka rund. Ej, to są te!
For over a thousand years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Ej, ale gramy trochę, nie? Z kilka rundek. Ej, ale wiesz, że podobno ma nie być teraz busa bojowego?
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point.
No.
The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities.
Ale gramy kilka rundek, nie jedną. Czemu?
And the fate of the Seven
Aha.
is unknown.
Dawaj dalej, dawaj dalej, mapę chcemy zobaczyć.
Ej, też masz rozmazane?
Jednej... Ej, patrz, patrz, już mapa, już mapa się pokazuje.
Mhm. Łow, łow.
Mi się ścięło, a tobie? Ej. To mi się ścięło. A co się dzieje teraz? To nie wiem, mi się na razie ścięło. Co, bo mi się ścięło. Ej, co się dzieje?
Całą mapę pokazują.
Daj streama twojego, bo u mnie się coś zacięło.
Jestem na telefonie, to gadam.
Aha.
Dobra, mapa robi. Połączone.
Aha.
I faktycznie busa rozwalili.
Czemu ja nie widzę tego?
Ej, łączenie, łączenie, łączenie. Rozdział szósty.
A ja ty jesteś w lobby już?
Nie, nie. Poczekaj, wait, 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 wait. Sześć, siedem, six, seven.
Co? S...
Siedem zrobili.
Gdzie?
Sześć, siedem było napisane.
Ale gdzie?
Rozdział siódmy. Nie. Miesiąc.